Mówi się, że mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus. No i na pewno coś w tym jest. Jakie cechy na przykład u mężczyzn są takie, że cię przyciągają, albo po prostu jakim ich zazdrościsz?
Na pewno zazdroszczę tego, że przynajmniej na takim pozornym, <laughs> może pozornym wrażeniu, przy pozorach jakby wydaje nam się, że mężczyźni się nie przejmują i na pewno mają mniej takiego tendencji do takiego nakręcającej się kuli emocjonalnej, przewidującej jakby lęki niż my kobiety. Wiadomo, że tutaj generalizuję na rzecz naszej rozmowy, ale że generalnie wydaje mi się, że tego im zazdroszczę. Oczywiście rozumiem, że to też ma swoje negatywne strony, ponieważ związane jest z tym, że ja przynajmniej od dziecka patrzyłam na moich rówieśników, chłopców, widziałam, że po prostu powtarza im się, że faceci nie płaczą, że faceci nie ekscytują się jak dziewczynka. I to są takie wzorce u nas w społeczeństwie polskim przekazywane, wydaje mi się, które są, no, negatywnie wpływają, ponieważ mężczyźni są uczeni tego, że muszą być daleko od swoich emocji. No i to jest ta negatywna strona, ale pozytywna jest ta, że nie nakręcają się w tej kuli śnieżnej przejmowania.
No właśnie, a jak ty na przykład wspominasz swoje dzieciństwo? Czy też były takie schematy, że jako dziewczynka na przykład miałaś tańczyć balet, nie bawić się samochodami, czy jakby było trochę inaczej?
Ja jako dziewczynka, moim idolem był mój kuzyn Karol, starszy ode mnie o 4 lata, więc ja po prostu chciałam być jak Karol. Ja po prostu, jeśli widziałam się z nim, bo jak nie widziałam się z nim, to chciałam być jak moja rok starsza siostra. Zawsze ciągnęło mnie do naśladownictwa, więc może dobrze wybrałam <laughs> zawód. No ale właśnie chciałam iść w ślady Karola, więc rozrabiałam razem z nim. Tylko nie wiem, dlaczego potem mi się bardziej obrywało, więc rzeczywiście było tak, że trochę dziewczynce nie wypada być takiej niegrzecznej.